Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku 1000 Piw i Napraw. Dzisiaj przeniesiemy się do dawnej Czechosłowacji, a konkretnie do Tyńca. Do krainy, w której rządził Václav Havel, śpiewała Helena Wondraćkowa, a przy muzyce Jozina z Bazin oglądało się Krecika. I ten Krecik z pewnością bardzo chętnie chciałby się przejechać na pojeździe, który dzisiaj mam Wam do zaprezentowania, a jest nim Jawa Mustang. Co ma wspólnego z Fordem Mustangiem? Absolutnie nic. Otwierajcie browarki i lecimy z odcinkiem. Prawdę mówiąc, nagrywając ten odcinek powinienem wpierdzielać jeszcze czekoladę studencką, wtedy byłaby pełnia szczęścia, ale do tego odcinka jestem absolutnie nieprzygotowany, zupełnie, absolutnie niechlujnie dzisiaj podszedłem do tematu prezentacji tej Jawy, ale ta Jawa wygląda równie niechlujnie jak mój dzisiejszy ubiór i jak samo przygotowanie w ogóle tego odcinka, którego tak naprawdę nie było. Także, moi drodzy, słuchajcie, cóż to jest ta Jawa? Jawa Mustang. Gdy tak sobie teraz tutaj na nią patrzę, zastanawiam się, co projektant miał na myśli. Co designerzy czechosłowaccy mieli na myśli, wytwarzając, rysując, kreśląc na planach ten pojazd, który sprawia wrażenie, jakby tutaj nic do siebie nie pasowało. I Jawy, Jawki, ogólnie te pojazdy mają tylu samo zwolenników, ilu przeciwników. Bo tak naprawdę nie zna życia ten, który nie pchał Jawki do domu. <laughs> Chociaż jest też bardzo wiele osób, które są Jawek zwolennikami, którzy mówią, że to były naprawdę świetne motorowery. Jak się o nie dbało, to jeździły i naprawdę bardzo fajnymi osiągami się jakby tutaj legitymowały. Czego na przykład nie można powiedzieć o tych silnikach montowanych w Romecie Ogarze. Ale po kolei, po kolei, po kolei do tego wszystkiego sobie dojdziemy. Na razie zobaczcie sobie, jak uroczym, pięknym motorowerem jest Jawa, która z Fordem Mustangiem nie ma absolutnie nic tutaj związanego. Nie wiem też, dlaczego nazwali ją Mustang, to jest profanacja. Pierwszy był oczywiście Ford Mustang w Stanach Zjednoczonych w latach 60. No ale tutaj Jawa produkowana przez 10 lat, zdaje się, że od 72 do 82 roku powstawał ten model Jawy. No jakby z Mustangiem nie ma zupełnie nic wspólnego. I kiedy tak sobie na niego popatrzymy, no zastanawiamy się, cóż tutaj mieli na myśli designerzy. No bo zobaczcie. Hitem ogólnie, jeżeli chodzi o tą Jawkę, jest jej stylistyka. Czesi ogólnie słyną z tego, że u nich jest wszystko wypaczone, wszystko jest nieco na odwrót. Wystarczy chociażby spojrzeć na ten silnik, który silnika tak naprawdę nie przypomina swoim kształtem. Dziwna konstrukcja, w której kopniak mamy z prawej strony motocykla. Kopniak kopie się w tę stronę, czyli do przodu zamiast do tyłu, jak w każdym motocyklu. W dodatku biegi, które mamy z drugiej strony, działają również na odwrót. W sensie takim, że jedynkę mamy do góry, dwójka, trójka idzie w dół. Dziwne, prawda?
Następną ciekawą rzeczą, jeżeli chodzi o ten silnik, jest to, że cylinder mamy w poprzek. Mamy ustawiony poziomo, tłok sobie chodzi w tym kierunku. Tutaj mamy świecę zapłonową, a nad naszym cylindrem jest gaźnik, czyli tak jak to Czesi mieli w zwyczaju montowanie do swoich konstrukcji gaźniczków właśnie Ikowa, które muszę Wam przyznać, że w gruncie rzeczy były całkiem dobrymi gaźnikami, o czym niejednokrotnie mieliście okazję się przekonać, kiedy zachwalałem te gaźniki montowane w Jawach, w CZ-ach 350, bo te gaźniki, jak już wiele razy też wspominałem, idealnie pasują do naszych polskich konstrukcji, idealnie zastąpiają jakby gaźniki Pegas, które nie były zbyt udane, ale to też nie o tym dzisiaj ten odcinek. Wracając jeszcze do silnika, warto zwrócić uwagę, że tutaj z tej strony znajduje się zapłon, z którym niejednokrotnie bywały problemy. No i ogólnie, jeżeli chodzi o konstrukcję tego silnika, to szczerze Wam powiem, ja nie specjalnie przepadam za ich remontowaniem. One są takie trochę upierdliwe, te silniczki, parę razy mi się zdarzyło taki robić i jakoś niezbyt mile wspominam jakby kwestię remontu tych silników. One jakoś niespecjalnie przypadły mi do gustu. Tutaj jeszcze ciekawą rzeczą jest to, że generalnie jak macie tutaj gaźnik, macie tutaj przelewaczek, to tutaj <laughs> macie okapek. Chodziło o to, żeby paliwo, które będzie tutaj się jakby gdzieś tam wylewało z gaźnika, no bo wiadomo, z gaźnika to czasami tędy ciekło, albo tędy ciekło, żeby to paliwo nie leciało nad rozgrzany, gorący cylinder, no bo wiadomo, wtedy groziłoby to strasznym jakimś tam pożarem, więc wymyślono sobie, że zastosują tutaj taki okapek z rureczką, która gustownie odprowadza paliwko w glebę. Także ekologia, poziom hard. Zwróćmy sobie jeszcze uwagę na ten silnik. To jest jeszcze jedna bardzo fajna, ciekawa, w ogóle dziwna, taka wypaczona cecha Jawy jest to, że no, silnik ma numer, prawda? No i fajnie. I to jest, powiem Wam, jedyny numer, jaki <laughs> możecie znaleźć na tym całym motorowerze. No chyba że jeszcze z tyłu tablica rejestracyjna, bo Jawki nie miały numerów ram. Jawki rejestrowało się na numer silnika. Uwierzcie mi, na całej ramie nie znajdziecie numeru ramy. To jest <laughs> coś normalnie nienormalnego. Jawki nie miały numerów ram. Jawki rejestrowało się na numer silnika. A w obecnych naszych tutaj realiach jest tak, że kiedy jesteśmy w Unii Europejskiej, silnik jest częścią wymienną, czyli tak naprawdę silnik sobie możecie wymienić, zarzucić drugi i już wam się w papierach nie zgadza. Więc przedziwna sprawa, że tak postanowiono zrobić. No ale no, takich tutaj dziwnych zastosowań, rozwiązań było więcej, o czym jeszcze za chwilę się przekonacie. I zobaczcie sobie, żebym nie był taki jakby gołosłowny, tutaj mamy tabliczkę znamionową, gdzie mamy typ wozidła, <laughs> oni to fajnie mówią, 223, rok produkcji 79, tutaj 212, to w sumie nie wiem co to jest, coś tam, a dopuszczalne obciążenie, 212 kg, to nieźle, to trochę potrafi ćwiknąć taka jawka, chociaż nie wygląda. No i tutaj mamy numer jakby ten, no <laughs> niby numer ramy, ale tak naprawdę jest to numer silnika, który mamy nabity właśnie tutaj. Ciekawa sprawa, prawda? Tabliczka ogólnie bardzo ładnie zachowana, bardzo fajnie, taka ładna, czytelna.
Na główce ramy. Także tutaj jakby się popisali, że nie zrobili tabliczki na przykład, nie wiem, pod siedzeniem na tylnym błotniku albo w ogóle na przykład na tej gigantycznej zębatce, bo znając Czechów na przykład mogliby ją gdzieś tutaj przynitować i też byłoby fajnie, nie? Tutaj dziwnych rozwiązań jest też troszeczkę więcej. No ale kiedy już jakby obrobiliśmy tyłek silnikowi, możemy przyjrzeć się całej tej ramie, całemu temu wspaniałemu pojazdowi. No bo tak, lecąc od przodu. Nasza Jawka, chociaż no właśnie, ona wygląda troszeczkę niechlujnie, tak samo jak ja na przykład. O, zobaczcie, mam tutaj dziurawe buty. W ogóle przywiozłem ją sprinterem. O, tam jest sprinter. To jest w ogóle hit. Po raz pierwszy przywożę do nagrania motorower czy motocykl, żeby wam go pokazać, bo ta Jawka ogólnie nie jeździ. Ona jest zjebana, <laughs> czyli wszystko w normie. Ogólnie rzecz biorąc, silnik stoi dęba. Ja tutaj zaglądałem do środka, myślałem, że on stoi tylko na cylindrze, ale niestety jest gorzej, no bo stoi też wał, tam łożyska, wszystko tam jest zardzewiałe w środku. Także sądziłem, że uda mi się ją tak na szybko uruchomić, żeby wam do odcinka ją pokazać, ale to jest niestety grubsza przeróbka tutaj z tym motorowerem, żeby go uruchomić. Po prostu trzeba wyjąć silnik, rozwalić cały, zrobić go na nowo, nowe łożyska, uszczelniacze, pewnie wał też do wymiany, cylinder do szlifu, nowy tłok, także grubsza zabawa. Więc Jawka wygląda dosyć też niechlujnie, ma jakieś strasznie zardzewiałe koła, w ogóle wisi sobie tutaj łańcuch. Też nawet tak się pięknie przygotowałem, że nawet go nie założyłem tutaj na zębatkę, tylko tak piznięty, można powiedzieć. No ale dobra. Poziom przygotowania tego materiału jest na naprawdę bardzo żenującym poziomie, więc możecie cofnąć subskrypcję, jeżeli wam się nie podoba. A później oczywiście przywróćcie ją po tym filmie. Tak, lećmy od początku. Mamy tutaj koło, które jest o tyle fajne w Jawce, że jest zamienny przód z tyłem, czyli możemy sobie tylne koło wrzucić przednie na tył i tylne na przód. To jest akurat fajna, ciekawa cecha tych motorowerów. No niestety tutaj chrom w stanie miernym, brakuje części szprych i tak na dobrą sprawę, gdyby ktoś chciał sobie tą Jawkę zrobić fajnie, to te koła tak naprawdę wypadałoby wymienić, założyć po prostu w lepszym stanie. Tym bardziej, że dostać ładne tutaj obręcze, ładne koła do Jawki, to nie jest jakiś wielki wyczyn, bez problemu idzie coś takiego znaleźć. Przednie zawieszenie, które nawet o dziwo się jeszcze ugina. Tutaj co prawda już te gumy osłonowe nie istnieją, ale zawieszenie pracuje, więc jest zupełnie nieźle. Jeżeli chodzi o samą jakość wykonania tych elementów, tutaj no to te rurki, tak, te płaskowniczki, to strasznie, tak powiem wam, licho wygląda. Tak samo kiedy spojrzy się na przykład na półki, półkę dolną, czy w ogóle półkę górną, to jest taka cieniusieńka blaszka, tak wygląda to no niezbyt trwale, nie wiem, już te nasze polskie romety, zdaje się, że to troszeczkę no tak masywniej wyglądało. Ten motorower to wygląda trochę jakby tak z papieru był zrobiony, ulepiony. No ale dobra, mniejsza o to, takie były. Mamy też przedni błotnik, który jest dosyć spory, dosyć dobrze kryje, jeżeli chodzi o jakieś ubłocenie motoroweru. Jest też tak nieco wyżej zawieszony, ciekawe, że nie został zawieszony jakoś niżej.
Ale jest w oryginalnym lakierze, w całkiem niezłym stanie, więc to jakby na pewno jest na plus, to należy docenić w takim pojeździe. Ma tutaj jakieś drobne obtarcia, no ale wiecie, motorower jest z 79 roku i jak na swoje lata uważam, że jego stan zachowania lakierniczy jest całkiem niezły. Lecąc w górę mamy tutaj lampę, reflektor przedni, który przypomina nam oczywiście, gdzie pojazd został wyprodukowany. Mamy tutaj okazały napis Czechosłowacja. Błyśnik w bardzo ładnym stanie, fajne też szkiełko. Tutaj jeżeli chodzi o lampę, nie ma się zupełnie co czepiać. O, samochód pojechał, musiałem na chwilę odsunąć jawkę, bo nie mogliby przejechać. Więc wracając do naszej lampy, tutaj jeżeli chodzi o lampę, bardzo spoko, ładna, czytelna, ładnie wygląda. Tutaj taka duża, okazała, chromowana ramka, też w bardzo ładnym stanie. Fajnie, że tutaj ten chrom jakby nie ucierpiał. W ogóle mam wrażenie, patrząc na ten motorower, że te koła nie są od niego, jakby ktoś je kiedyś podmienił. Bo chromy ogólnie zachowały się tutaj całkiem nieźle, ale na przykład jeżeli chodzi o koła, one są w ogóle jakby odpięte od tego motoroweru, jakby pochodziły z jakiejś innej jawki. No ale dobra, mniejsza z tym. Mamy tutaj, słuchajcie, w lampie stacyjkę, taką trzystopniową, którą się przełącza, zupełnie podobnie jak w Romecie. Kluczyka wyjąć się nie da, kluczyk jest tutaj na stałe, więc zabezpieczenie antykradzieżowe na bardzo wysokim poziomie, super. Poniżej mamy licznik kilometrów razem z prędkościomierzem wyskalowanym do 80 na godzinę. No i przebieg tej jawki 12 614 km. Czyli jakby nie patrzeć, no troszeczkę pojeździła ta jawka. Jak na motorower jest to wynik całkiem niezły, tym bardziej, że głównie jak znajdujemy gdzieś nasze pospolite romety, jakieś ogary, kadety i te inne pierdopędy, to zwykle one nie dożywały 10 tysięcy kilometrów, zwykle te przebiegi są w nich mniejsze. No ale tutaj, jak widzicie, jaweczka z takim przebiegiem się legitymującym. No i pewnie jeździłaby dłużej, gdyby nie to, że tam ktoś ją kiedyś odstawił i stanął i ten silnik dęba. Ale wiecie, myślę, że jeszcze da się w nią tchnąć jakieś życie. Ładny taki licznik, fajnie wyskalowany, ciemny, czarny, wyskalowany do 80 i to też jest nie bez powodu, bo powiem wam, że te jawki, te ogólnie silniki, one były dosyć ciekawie zaprojektowane, bo one były też bardzo mocno takie rozwojowe. Wystarczyło trochę podłubać przy tym silniku i można było z niego wycisnąć jak cytrynę 90 km na godzinę. Szok, że generalnie takim pierdopędem można było bujnąć się 90 na godzinę. Jawki, jeżeli chodzi o osiągi, biły te nasze motorowery na głowę. Zresztą Simsony podobnie. Simsony też, jeżeli chodzi o osiągi, były znacznie lepsze od tych naszych tutaj rodzimych bydgoskich pojazdów. Ale no tak, to na pewno na plus, jeżeli chodzi o jawkę. Lecąc dalej, mamy tutaj kierownicę. Kierownica jest bardzo szeroka w ogóle jak na ten motorower, aż taka nieproporcjonalnie szeroka, bo kiedy staniemy sobie za nim, to w ogóle ten motorower wygląda jak taki przecinek w zdaniu. Jest bardzo taki wąski, zbiornik paliwa to jest w ogóle hit, ale o tym za chwilę. Skupmy się na tej kierownicy. Ona jest bardzo szeroka, normalnie siedzi się jak na jakimś Harley'u i ręce tak, wiecie, rozłożone szeroko.
Tak nieproporcjonalnie do całości, tak jak już wcześniej mówiłem. No tutaj mamy takie klameczki metalowe, troszeczkę już pordzewiałe. Przełącznik bardzo podobny, jak nie identyczny, jak w naszych pospolitych tutaj rometach. Tutaj manetka lewa, trzymadełko. Z tej strony mamy rolgaz. Rolgaz, słuchajcie, taki suwakowy, czyli jest podobny bardzo jak w SHLC. Nawet kiedy gdzieś leżą takie rozebrane rolgazy, łatwo jest elementy poszczególne wewnętrzne tego rolgazu pomylić z tym, które miały nasze SHL-ki. Ciekawe rozwiązanie, nie wiem czemu się akurat na takie zdecydowali, ale musicie mi wierzyć, że rolgazy suwakowe właśnie w Jawkach były stosowane. Z drugiej strony również dźwignia tutaj hamulca przedniego, która nic generalnie nie robi, tylko rdzewieje. Czy to jest ładne, czy brzydkie? No takie widzicie, blaszane, jakieś takie, no trochę licho to wygląda, jeżeli chodzi o jakość wykonania. Tutaj centralnie mamy mocowaną kierownicę, nie ma żadnych obejm, tylko jest centralna śruba z taką maskownicą mocowana do półki górnej. I tyle, jeżeli możemy się tutaj rozwodzić o tym przodzie tego motoroweru. Jeszcze rzućmy sobie na niego tutaj okiem z drugiej strony. Tędy linka, tutaj bęben hamulcowy, oczywiście tutaj wszystko wypięte. Tak jak mówię, koła chyba nie są od tej Jawki, chyba ktoś sobie je podmienił. Teraz przejdźmy do baku. Do zbiornika paliwa, bo <laughs> to jest wymysł. To jest kolejny czeski wymysł. Zobaczcie. W Jawce Mustang, słuchajcie, zastosowano chyba najwęższy zbiornik paliwa motocyklowy, jaki świat widział. Nie wiem, czy istnieje jeszcze jakiś pojazd na świecie, który ma węższy zbiornik. To jest po prostu, wygląda jak taka walizka, jak taka teczka, tylko rączki brakuje i można chodzić z tym po mieście jak z walizką. <laughs> Przedziwny zbiornik, wąski, z taką tutaj kedrą, taką mocującą, to jest taka gumowa jakby, coś takiego, no nie? Tutaj zaczepiona i tam pod siedzeniem. I generalnie jest tutaj jakby tak objętościowo jest bardzo duży, ale przez to, że jest wąski, to jego jakby pojemność też nie jest jakaś imponująca. Nie powiem wam dokładnie, ile on ma teraz tej pojemności tutaj paliwa. Sprawdźcie sobie na Wikipedii. Ja wam nie dyktuję żadnych tam danych technicznych, to wszystko sobie można gdzieś tam znaleźć w necie, ale trzeba przyznać, że też bardzo ładnie zachowany jest ten zbiornik. Tutaj napis Jawa razem z tymi paseczkami bardzo ładnie się zachował. Tutaj ktoś robił jakieś zapraweczki, ale ogólnie rzecz biorąc lakierniczo bardzo spoko. Korek wlewu paliwa, tutaj taki wtykany, w sumie nie wiem, czy to oryginał, ale chyba tak. Taki po prostu wtykany, coś podobnie jak w Ogarze czy w motorynce. No i z drugiej strony ten sam zbiornik paliwa, z tej strony nieco w lepszym stanie, mniej ma tych zaprawek, prezentuje się w ten sposób. I ciekawą rzeczą, jeżeli chodzi o ten zbiornik, jest to, że z racji jego wielkości Jego kształtu tutaj, nie wiem czy to widzicie, tutaj jest taka rureczka. Tutaj jest taka, o teraz to dobrze widać, tu jest taka rureczka, która łączy dwie przegrody jakby tego zbiornika ze sobą. Chodzi o to, że kiedy wypala się paliwo ze zbiornika, to ta przegroda byłaby praktycznie pełna, podczas kiedy ta, z której jest kranik, zrobiłaby się zupełnie pusta. Bardzo ciężko byłoby przelać paliwo z jednej przegrody do drugiej, więc Czesi wykombinowali sobie taką rurkę tam łączącą. Chodzi o to, żeby po prostu paliwo z całego zbiornika spływało sobie do kranika, żeby można było je wypalić po prostu do końca. I to jest też ciekawe rozwiązanie, fajne, takie, no powiedzmy w motorowerach niespotykane. W jakichś tam motocyklach zagranicznych pewnie częściej coś takiego się gdzieś tam pojawiało, taki sposób na opustoszanie tego zbiornika, ale w motorowerach było to niezwykle rzadkie, jak powiedzieć, że w ogóle tego nie było. Poniżej zbiornika paliwa mamy tutaj taki klaksonik, taki brzęczek zwykły. Nic specjalnego, jest sobie tutaj po prostu, czasem brzęczy, jak go wywołacie tutaj do tablicy, wciskając ten przycisk, on tam sobie skrzeczy i tyle, nic tutaj specjalnego. Jeżeli chodzi o zbiornik, to jeszcze pod zbiornikiem mamy tutaj umiejscowioną cewkę zapłonową, co ogólnie też jest fajnym mykiem, że cewka nie znajduje się w silniku, nie jest jakby podatna na jakieś przegrzewanie, a w razie awarii jest też łatwiejsza do wymienienia, do wymiany, łatwiejsza jest też w znalezieniu, w dostaniu gdzieś, jeżeli gdzieś tam powiedzmy na trasie wam padnie taka cewka, to można sobie od malucha tam wsadzić, od Poloneza czy od czegokolwiek innego i będzie działać. Tutaj mamy jeszcze kranik paliwa, dobrze znany też właśnie z czeskich tam wytworów wyobraźni. Tutaj jak najbardziej wszystko spoko, nie wiem co wam mogę powiedzieć o kraniku Ikow. Wygląda tak i w sumie należą się oklaski. Dobra, jak już jest po oklaskach, to mamy tutaj kanapę tylną, siedzenie, na które możemy władować dwa tyłki. Dwie osoby sobie tutaj komfortowo mogą podróżować, na upartego to i ze trzy tutaj wciśniecie, jak jakieś mniejsze czy tam dzieciaki. I taki tutaj mamy gustowny, piękny trzymak, żeby nie spaść, no bo z tyłu nie ma żadnego bagażnika, jakiejś rurki, do której można by się złapać, więc pasażer dobrze, żeby ręce trzymał tutaj. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje pod zbiornikiem, mamy tutaj taką puszkę narzędziówkę, też bardzo ładnie, jak widzicie, zachowaną lakierniczą. No i tak naprawdę moglibyśmy sobie też zajrzeć do niej, czy coś się w niej znajduje. Pojemność jest jej taka, że można by tam przewieźć swobodnie jednego browara w puszce. W butelce raczej by się nie zmieścił, ale o proszę. Co my tu mamy? Coś mi tu wyleciało. Zajrzyjmy sobie, co jest tutaj w środku w ogóle. No tu widzę, jest sporo jakichś tam gratów bambetli. Jakieś świece, jak to często bywa. Co tu jeszcze? Kurde, ale ktoś tam tego nawalił towaru. No zobaczcie, jakiś nożyk. Co tu jest? Jakieś nakrętki. Spinka do łańcucha. Jedna, druga. Klucz taki. Jakiś szczelinomierz, czy tam pilniczek. A, pilniczek.
Tutaj klucz do świec. O, jeszcze z jedną świecą. Co my tu jeszcze mamy? Uszczelniacz, simmering. Tutaj następny. Taki nożyk. Klucz. Jeszcze jeden klucz do świec. Matko, coś tu jeszcze jest? Nie ma już więcej nic. Nie no, generalnie widać, że użytkownik tej jawki był zawsze przygotowany na wszelką ewentualność. Nawet uszczelniacza sobie chciał zmieniać gdzieś po drodze. Nieźle, co? No, tutaj o, jeszcze taki stary uszczelniacz w takiej obudowie metalowej. Też takie były kiedyś. Spinki do łańcucha to słuchajcie chyba ze trzy. Dwie świece zapłonowe. Czyli ktoś, kto tego używał, wiedział dokładnie, że to trzeba być dobrze przygotowanym na jazdy, bo to nie wiadomo, kiedy coś się tutaj wysypie. I słusznie. Ja też jestem tego zdania, że z jawkami było różnie. Jak się o to dbało, to to jeździło. Jak chociaż trochę coś zaniedbałeś, to się mściła, mściła, mściła i było bardzo źle. No dobra, kiedy obejrzeliśmy sobie naszą skrzynkę tutaj, narzędziówkę, ja to zaraz oczywiście tutaj posprzątam, wrzucę z powrotem, to przejdźmy jeszcze tutaj do zawieszenia tylnego, czyli do amortyzatorów, które nie wyglądają zbyt okazale. Są, bym powiedział, bardziej takie liche, takie cieniutkie strasznie. Wygląda to, jakby to zaraz miało się rozsypać. W ogóle nawet jakbyś się spojrzało na tą ramę, ona też jest taka... To wszystko jest takie cienkie, takie... Kurde, to bardziej wygląda jak jakaś zabawka niż jak pojazd, który może nawet się bujnąć 90 na godzinę. Mamy tutaj wahacz, rama tu jakaś widać jest częściowo skręcana, częściowo spawana. Ma jakiś taki też dziwny kształt. No i tutaj dołem oczywiście idzie układ wydechowy, czyli kolanko i tłumik. No bo tak jak mówiłem, cylinder chodzi w poprzek, więc od góry jest zasilany z gaźnika, a dołem uciekają sobie spaliny. No i tłumik znany dobrze z Rometa Ogara, zresztą kolanko chyba też, były montowane do ogarów. Tutaj z tyłu mamy jeszcze bęben hamulcowy. Jak widzicie, koło to jest tylko tak na sztukę przełożone. Po raz kolejny Wam już mówię, że chyba te koła nie są od tej jawki. Mamy też tutaj tylny błotnik, który jest w oryginalnym lakierze, też bardzo ładnie zachowany. Mamy tutaj jeszcze gustowny chlapacz. Kiedyś jeździło się z takimi chlapaczami. Pamiętam, że każda szanująca się WSK, czy tam tudzież inny jakiś komarek, takie chlapacze miały. Z odbłyśnikiem, tablica rejestracyjna chyba pod jakiś czeski wzór. No i lampa tylna. Dziwna, wygląda jak od Jetsonów. Taki kurde kształt niespotykany, troszeczkę jak na lampę. Zupełnie tu nie pasuje, ale generalnie tak jak wszystko w tym motorowerze, tutaj nic ni wypiął, ni przypiął, jakoś tutaj mi nie leży w tych jawkach. I mówcie co chcecie, ale ja nigdy specjalnie wielbicielem jawek nie byłem. Oczywiście jawki to nie były tylko te Mustangi, były też te jawki pancerki, kaczki, czołgówki, różnie się na nie mówiło, czyli ten taki skuter, jawka skuter, które wyglądały równie dziwacznie jak ten Mustang, ale do jawki skutera, jawki pancerki sobie jeszcze kiedyś na pewno wrócimy. Jakiś odcinek sobie o jawce skuterku nagramy.
Niewątpliwie wartą uwagi jest jeszcze kwestia mariażu, do którego doszło w latach 80. pomiędzy właśnie Jawą a Rometem, a bydgoskim Rometem. Dogadał się Tyniec z Bydgoszczą, a właściwie to Bydgoszcz z Tyńcem na to, żeby silniczki właśnie od tej Jawki trafiały do polskich motorowerów, które nazywano Romet Ogar 200. A czemu tak było? Czemu właśnie ten silnik postanowiono montować do naszych rodzimych motorowerów? Chodziło głównie o to, że główny producent silników na nasz kraj, czyli Dezamet, nie wyrabiał z produkcją silników, a Romet chciał produkować więcej i więcej, no bo te motorowery po prostu bardzo dobrze się sprzedawały. Był bardzo duży popyt na jednoślady wtedy w Polsce. Więc postanowiono jakby dogadać się właśnie z firmą z Tyńca na dostarczanie silników Jawy do naszych motorowerów, konkretnie do Rometa Ogara 200. I doszło właśnie do takiego zawarcia małżeństwa między jedną firmą a drugą. Na skutek tego powstało dziecko Romet Ogar 200. Powtarzam się, wiem. Ale słuchajcie dalej. Wyszło tak, że ogólnie Polacy bardzo chcieli, żeby do polskich motorowerów trafiał silnik Simsona. Ale Simson nie chciał się dogadać, nie chciał dostarczać, sprzedawać swoich silników nam, Polakom, więc musieliśmy dogadać się z naszymi sąsiadami z południa, którzy właśnie produkowali jawki z tym silnikiem. Z tym, że silniki, które trafiały do Polski, trzeba było jeszcze dostosować do wymogów przepisów ruchu drogowego, które pozwalały jedynie na osiąganie motorowerom 45 km na godzinę. Nie mógł się on po prostu rozpędzać szybciej. A jawki, czyli te motorowery, miały silniki, które latały zdecydowanie szybciej, bo one w nominale potrafiły osiągnąć jakieś 60 na godzinę, a kiedy się je tam dobrze dłubnęło, to i nawet 80-90. Dlatego trzeba było temu potworowi wyrwać trochę zębów po to, żeby go troszeczkę zdławić. I tak samo właśnie postanowiono zrobić. Zrobiono to przez to, że zmieniono nieco króciec tutaj w gaźniku, okna w cylindrze, dysze i takimi różnymi zabiegami udało się jakby osiągnąć to, że motorower nie był zbyt szybki. Dlatego ci, którzy posiadali w latach PRL motorowery Jawa, mieli o wiele szybsze pojazdy niż ci, którzy jeździli na Ogarach 200. I generalnie Romet bardzo, bardzo dużo Rometów, Ogarów 200 właśnie z tym silnikiem w tamtym okresie wyprodukował. Był to bardzo, ale to bardzo popularny motorower na polskich drogach. I tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek, którym bohaterem była Jawa Mustang, która z Fordem Mustangiem nie ma zupełnie nic do czynienia. A Was proszę o to, żebyście wpisali w komentarzach swoje wspomnienia właśnie z motorowerami z Tyńca, które musieliście pewnie wiele razy pchać do domu, albo którymi po prostu kiedykolwiek mieliście okazję się przejechać.
Zachęcam też do zasubskrybowania kanału i przypominam o zlocie motocyklowym w Łebie. Szczegóły na kanale u Marcina Easy Ridera, do którego link macie tu pod spodem. Zapraszam, wpadajcie, będziemy na tym zlocie. Będę opowiadał troszeczkę o motocyklach, będzie zarąbisty klimat, zarąbiste jedzonko, no i świetna muzyka, świetna atmosfera. Zapraszam, wpadajcie. Więcej informacji u Marcina Easy Ridera. A tymczasem odmeldowuję, wy dopijajcie browarki i do następnego. Siema!